Takiego filmu odpalania to nie macie.
Ja patrzę telefon to od
Wyjedziemy ten, wyjedziemy na kanałowy, wy się wrócicie, ja wpuszczę sobie
Aha, bo wiesz co, bo my właśnie wyjeżdżamy.
No już prawie by było.
Ja on jestem na dachu.
trzydzieści na minę?
Kamil! Do maszyny!
Janka to od razu.
A przynajmniej prądniczkę mają. No i teraz mi powiedz, Dariusz, że żeśmy nie zdążyli na czas. Idealnie, akurat na odpalenie Rumuna.
Ledwo co.
No.
Marek, dojechać!
Bardzo proszę o komentarz bieżących wydarzeń.
Już un momento. Tą zieloną ruiną, która tutaj teraz stoi, to był... Mam nadzieję, że oni nas nie odczepiają.
Jest taka możliwość.
O, to się wręczy.
Spychamy.
Nie, czekaj, pogadamy z nią. Właśnie.
No, no.
No sobie pokręciłem film dzisiaj.
Bartek będzie wsiadał po drodze?
No. Co jeszcze ma być w parku?
A kiedy, Kamil, następny pociąg taki do Tarnowskich Gór?
Nie wiem, ja już dziękuję.
A ty już ostatnio mówiłeś, że dziękujesz.
Za tydzień.
No, za tydzień są chyba ile?
Za tydzień jest.
Dwa pociągi pod rząd.
Za tydzień trzydziestego, trzydziestego po południu
No ale to jest piątek, a to już i to jest popołudnie, nie?
I pierwszego i ósmego.
i pierwszego, pierwszego... A,
A ósmego do elektrowni,
Ósmego.
ja, ja, już, ja już nie chcę.
nie?
Nie, też Tarnowskie Góry.
Aha. To, to Kamil, to może ósmego się umówimy.
Zobaczymy, bo ja mi się szkoła będzie już zaczynać.
Co?
Mi się szkoła już będzie zaczynać.
Aha.
Zobaczymy.
Mogą.
Zaraz ci tu zobaczysz. To się niebezpiecznie stoi.
Tak i tak uwalony.
Przynajmniej miękko, nie tak jak na te.
Piątek który jest pierw pociągu? On jest...
Żeby ten, żeby wrzucił, bo Bartek będzie wsiadał.
Otwórzcie tu drzwi, niech siądzie z tej strony.
I zwolnij, bo będzie Bartek wsiadał, zwolnij.
Powiedz, prezesa trzeba puścić. Kiwnij mu, żeby tu wszedł, bo on może na maszynę iść.
Tutaj wsiadaj, bo tu są wszyscy.
Ale chodź tu, chodź no!
Chodź tu, poszedł.
A, olał was.
No co za...
Chcemy z nim pogadać.
Spychamy.
Dobra, to ja zadzwonię do ojca, niech przyjedzie po nas na, na T G.
Aha, że później z powrotem...
Ja już ten, ja, ja nie wracam z nim, ja nie mam na tyle czasu, ja się muszę wyspać.
Ty byś spał, ferie masz przecież, kurde.
Ja dzisiaj mam półmetek.
Aha.
O dwudziestej.
To fajnie się masz. Ty już wygląda, żebyś nawalony był.
Wczoraj, kurde, o tym wracałem tu ten.
Od piątku do piątku.
Dobrze, że tobie dmuchać nie kazali. <laughs> Prawie tu jechałem, to ten, to.
Ten ma szczęście, idzie na kartę.
Ale kiedy? Dzi- rano dzisiaj?
Już drugi raz mnie, drugi raz mnie, <laughs> jak tu na kolejce jestem, zatrzymali.
Tak.
Znaczy dmuchać mi pierwszy raz kazali.
A gdzie?
Świętochłowica.
Mhm.
Tam. Jak jechałem stąd, to też byłem ponad czterdzieści yy, godzin na nogach.
No to wyglądał jak...
A, no to wygląda faktycznie jakby...
O, moje nowe autka jadą.
Ale nie, ale jak jechałem, to kurde, jadę drogą. Wydaje mi się, że samochód przyhamowuje, patrzę, a to się lampy od, od tej, od ulicy odbijają mnie, jak mówię, nie, jak najszybciej do domu, bo bez cygara miałem.
Senda, chyba że ty z nami pojedziesz pociągiem.
Ale gdzie?
Na góry.
Ale pociągiem?
No.
A po co?
Już się nakręcił film z tego. Bo ja ten...
Z kabiny, słuchaj, całą trasę, wiesz jak?
Ja, ja nie chcę ten. No my nie wrócisz.
Ale, ale za późno powrót, ja muszę być wcześniej w domu.
No to wrócimy ten, ja, ja zadzwonię zaraz do ojca, nas najwyżej ten zabrał na karp autem.
Byłoby to jakieś rozwiązanie, nie?
No ale to czemu? Przecież ty będziesz jechał, to nie możesz kręcić?
Jak ja wyglądam, a kamera, no... Użyczona.
No to tylko ją w ręku trzymasz, nic więcej, nie?
Co?
Tylko ją w ręku przecież trzymasz, nic więcej.
No nie, ale patrz jak ja wyglądam.
No przecież nie będziesz na siebie filmował, kurde.
Nie, to się ustawi, albo coś będzie trzeba robić. Aha, te barierki właśnie.
No, trzeba je odgiąć. Chodź, zaraz niech zwolni, później wyjdziemy przed maszynę, pociąg.
Przed drugim wiaduktem, przed tym trzecim wiaduktem niech się zatrzyma.
Ale nie wiadomo, czy się pod, przy, przy tym zmieści, słuchaj.
A no, właśnie, nie wiem.
Zmieści się tutaj.
Nie, tu się zmieści.
No, przy W M C się nie mieści, to przy tym się na pewno zmieści.
Przy tym, tym moście się mieści, ale tamten już widać stąd, jak są barierki ładnie.
Wygięte.
Co za gnoje tu powyginali, kurde, coś.
O, mogliśmy wziąć belszoty i byśmy to prawie docięli jak na główny zajazd.
Nie zmieścimy się, no nie?
No nie, będzie trzeba odgiąć.
Tam niech się zatrzymią, odgniemy, odegniemy i ten.
Przed trzecim wiaduktem stój.
Ale to będzie trzeba więcej osób nawet do tego, bo ten lewie do W M C.
Bartek jest wysoki.
No. Albo o, powiesimy go z drugiej strony, to się odegnie.
Przed drugim wiaduktem się zatrzymamy, bo tam są bagierki wyginane.
No, Bartek jest na maszynie.
Zdrowie są.
A zdrowie.
Dzięki.
Czemu tu pyskowice nie ma?
No i tu by było coś pięknego. Pyskowice tutaj szopują. Byśmy sobie zjeżdżali fochrem na dół. Parada ze Śląskiem.
Nie, to byśmy sobie przeładownię zrobili tego. Są jakiś taki...
Jeszcze spychaj na dwa wagony.
A jakiego typu? <laughs>
Średnie.
A bo to wczoraj te dupki co powginały, co myśmy ich z Karbia wygonili, czy Bartek wygonił z Karbia.
No, myśmy to...
Bo wyście wracali do Zenu, to jeszcze nie było tego, nie?
Nie, jak jechaliśmy ze szlakiem
Co, trzeba to
Jak myśmy... To, to już
azotowy.
zepsuć?
było... To już było od, od tego.
Nie, trzeba to odgiąć na razie, bo nie zepsujemy
Od rana.
No to musimy to jakoś zepsuć, nie?
tego.
Ilu nas jest?
Dobra, bo czasu nie ma. Dobra, spychamy.
I co?
No tutaj właśnie jest to połamane.
No to przygięte nie będzie też problem. Kurde, taki tłok, nie?
No.
Nawet nie można wejść do przedziału.
Bo wszyscy chcą koło maszynisty stać.
No to na automatycznym pilocie chyba, bo nie nastawnika nie ma.
Czekaj, bo wypadnie też jeszcze.
Coś ode mnie chcieli.
No, ten.
Trzeba będzie napisać karteczki, nie wychylać się.
E, Kamil chce, żeby do, do, do jedną stronę przynajmniej. E, bo jak się maszynie coś stanie, to nie będzie, nie
Ale trzeba jechać.
Cześć mała.
będzie, przecież nie będzie sam naprawiał.
Co?
Patrz na te krzaczki z boku.
Przynajmniej patrzysz.
O, po drzewkach już nie ma śladu. Zostały zutylizowane.
No. A jakbyś...
No nie, te, te duże tam są jeszcze z tyłu, po prawej tam.
Są?
No troszkę, troszkę krzaczków leży.
No ale to, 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 to co tutaj było cięte, wiesz? To te, te najgrubsze, kojarzysz?
Aha, faktycznie, to tego już
No to nie ma już, nie ma już.
No, to mówię ci, że to zostało już zutylizowane.
nie ma.
Takie rzeczy, tyle czasu.
Chamsko jest ten szlak.
No, to trzeba.
Po prawej zaraz będą te drzewka, które żeśmy tak usilnie napierniczali.
Zobaczymy, jak tą widzieliśmy tą skrajnię, czy ten wagon będzie haczył, czy nie.
No. No.
No tylko, że to wiesz, tak z góry patrząc, to tam chyba na pewno się coś tam będzie wchodziło, wiesz?
No z góry to tak. To trzeba by tam później z drezyny albo, albo z dachu czegoś.
No, ja tu proponowałem, żeby po prostu takim, wiesz, nieśpiesznym, spacerowym tempem pociąg jechał, a wszyscy by latali po dachach wagonu wisieli.
Można.
No to jest to jedno, nie? Tutaj po prawej. To co żeśmy tak.
A, no, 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 no.
No, ale to nie, nie haczy, zobacz, nie będzie.
Nie, nie, to nie wchodzi.
Nie, nie będzie już.
Wyboczenie.
Kurde, czuję się jak za czasów P K P.
Tego trzeba będzie przyciąć.
Tego?
Chyba tak. Chociaż może...
No jeszcze trochę
Przytniemy. Ten tutaj się, to, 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 co tutaj jak rośnie na tym zakręcie, wiesz.
No, to po lewej. Te z dołu to żeśmy wszystkie wycięli, ale do tych wysoko nie dojdziesz już.
To już tylko z wagonu. Albo z, z, z drabiny.
No. No i te z prawej.
Tam coś.
Wszystkie z prawej.
To też.
Grupa czterdzieści osób do pierwszego wagonu.
To wiem, to mówiłem, że no, mają pilnować.
Czy masz swoje tipsy?
Nie mam.
Jest takie fajne.
Co ja robię?
Ja nie
Już po piętnaście każdy.
Ja wyrobiłem normę na miesiąc.
Wejdzie to już dojdzie.
Ło, a, proszę wstać. Odsuń się, odsuń się głupki.
To było szczere. Odsuńcie się głupki.
Jest T V Silesia, zobacz, kręcą.
A ja też chcę być w telewizji. Ja też chcę być.
Ostatnio byłeś.
Dziadzia mnie nakręcił.
No.
Byłem?
No nie było cię.
No to dobrze.
No byłeś, ale się nie było.
No to dobrze.
Dobra, i zatrzymaj.